Cześć wszystkim. Każdy, kto układa kostkę Rubika, zderzył się z problemem zapisywania algorytmów. Speedcuberzy z całego świata posługują się notacją, której pomysłodawcą jest amerykański matematyk David Singmaster. I w tym tutorialu wyjaśnię Wam wszystkie ruchy, które są na kostce opisywane przy pomocy tej notacji i ona jest oczywiście uwzględniona w regulaminie WCA, ale w powszechnym użyciu są w niej drobne zmiany. Pierwsza zasada tej notacji opisuje nazwy poszczególnych ścianek. Kostkę możemy złapać w dowolny sposób. Zgodnie z regulaminem WCA mieszamy ją białym do góry, zielonym do siebie. Ale niezależnie od tego, jak ją złapiemy, nazwy ścianek pozostają zawsze te same, patrząc oczywiście z perspektywy zawodnika. Opisano je po angielsku i od pierwszych liter nazw angielskich mamy nazwy poszczególnych ścianek. Tak więc mamy góra, czyli up po angielsku, skrót U, ścianka frontowa, czyli front po angielsku, skrót F, ścianka prawa po angielsku right, czyli R, lewa, czyli left, skrót L, dół, czyli down, skrót D, tył, czyli back, skrót B. Chyba wszystko. Druga zasada opisuje kierunek poszczególnych ruchów. Otóż na każdej z tych ścianek możemy sobie wyobrazić zegar i ruchy zgodne z ruchem wskazówek zegara, na przykład na ściance górnej, są opisywane po prostu wielką literą opisującą ruch tej ścianki. Tutaj w tym wypadku będzie to U, duże U. Ale jeśli ten ruch jest przeciwny do ruchu wskazówek zegara, tak jak teraz, to dodawany jest znak prym do ruchu tej opisującego tą ściankę, czyli tu będzie U' w tym wypadku. I teraz zauważmy jedną rzecz. Zawsze na danej ściance musimy sobie wyobrazić zegar i z tego powodu ruch R to jest taki ruch, bo jest on zgodny z ruchem wskazówek właśnie zegara, ale ruch analogiczny lewą ścianką, też do góry, to jest ruch L', tak? Ponieważ zauważmy, że jest on przeciwny do ruchu wskazówek zegara za każdym razem. Z tego też powodu ruch D to jest taki ruch, ale ruch U to jest ruch w tą stronę. I tak samo ruch dolną warstwą w ten sposób to jest D', ale ruch U' to jest w tą stronę. Tak? Czyli innymi słowy D' idzie tak jak U. Wydaje się to nieco dziwne, ale za każdym razem jak sobie wyobrazimy zegar, to będzie to spójne z zasadą ruchu zgodnych z ruchem wskazówek zegara.
Ruch podwójny, czyli o 180 stopni, opisywany jest przez dodanie cyfry 2. R2 mamy na przykład w tym wypadku, L2, U2 i tak dalej. Czasem możecie się spotkać z zapisem R2 na przykład prim. Tutaj ktoś, kto zapisuje w ten sposób, chce po prostu zaznaczyć, że ruch do dołu jest trochę wygodniejszy niż na przykład ruch do góry w przypadku jakiegoś algorytmu. Ale znaczy to dokładnie to samo, co ruch R2. Trzecia zasada notacji opisuje rotację. Otóż układając kostkę, bardzo często zdarza nam się ją obracać w różny sposób i te rotacje opisane są przy pomocy ruchów wziętych z układów współrzędnych, z matematycznego układu współrzędnych. I tak, x opisuje rotację w tę stronę, tak jakbyśmy wykonywali całą kostką ruch R. Tak, czyli to jest x, ale jeżeli kostkę trzymam w ten sposób, to x' jest z kolei ruchem do mnie, tak jakbym wykonywał całą kostką ruch R'. Rotacja w tę stronę opisywana jest literą Y, tak jakbym całą kostką wykonywał ruch U. Tak? Natomiast rotacja w tę stronę opisywana jest literą Z, tak jakbym wykonywał całą kostką ruch F. I zauważmy oczywiście, że rotacje zapisywane są małymi literami X, Y, Z. Rotacja podwójna o 180 stopni jest oczywiście opisywana przez dodanie dwójki do nazwy rotacji. Stąd x2 będzie w ten sposób, na przykład, a z2 będzie w ten sposób. Czwarta zasada notacji opisuje ruchy dwoma ściankami. I tutaj jest różnica w stosunku do oficjalnej notacji i tej, która jest w powszechnym użyciu. Otóż w powszechnym użyciu ruchy dwoma warstwami opisuje się małą literą. Tak na przykład ruch taki to jest małe r, tak jakbyśmy wykonywali ruch R, ale dwoma ściankami, czyli ścianką zewnętrzną i ścianką środkową. Analogicznie dwoma ściankami w ten sposób mamy L'. Tak. Natomiast w oficjalnej notacji przy takich ruchach dwoma warstwami dopisuje się W i z tego powodu RW w ten sposób jest tym samym co R małą literą. Tak? A w ten sposób RW' to tak samo jak R'. No i pora na ostatnią zasadę. Opisuje ona ruchy tak zwanymi slice'ami, czyli warstwami środkowymi. Zauważmy bowiem, że kostka ma trzy warstwy i tych środkowych warstw też są trzy. Mamy pierwsza warstwa, druga, tak, i tutaj mamy trzecia. Przy opisywaniu ruchów środkowymi warstwami trzeba pamiętać, że naszym punktem odniesienia jest ten narożnik, czyli lewy dół front. I tak, poszczególne warstwy mają swoje nazwy. Ta warstwa to jest warstwa E od equator, czyli równik. Ruch E jest ruchem w tą stronę, analogicznie do ruchu D, tak, ponieważ naszym punktem odniesienia jest ten narożnik. Ta warstwa to jest warstwa, która jest nazywana middle, czyli środek. I teraz ruch w tą stronę to jest M', Tak? Ponieważ punktem naszym odniesienia jest ten narożnik, czyli tak jakby było to w odniesieniu do lewej warstwy. No i wreszcie ostatnia warstwa to jest ta warstwa, która jest opisywana literą S od standing. Tego jest to trudne do przetłumaczenia, coś jak na stojąco. I teraz ruch S to jest ruch w tę stronę, tak? A S' to jest w tę stronę, ponieważ naszym punktem odniesienia jest ścianka frontowa. Trzeba pamiętać, że ruchy slice'ami, czyli warstwami środkowymi, nie są ujęte w regulaminie WCA, ale w zasadzie ma to znaczenie tylko w konkurencji Fewest Moves, czyli układania kostek w najmniejszej liczbie ruchów. Natomiast w bazach danych algorytmów na pewno natkniecie się na algorytmy, które zawierają przynajmniej ruchy warstwą środkową, tutaj tą middle, i to będzie oczywiście ujęte w tych bazach. I to w zasadzie jest wszystko. Mam nadzieję, że te wyjaśnienia Wam pomogą i rozwieją wszelkie wątpliwości związane ze zrozumieniem zapisu algorytmów. W razie problemów piszcie w komentarzach, spróbuję wyjaśnić niejasności. Jeśli się podoba, oczywiście łapka w górę, subskrypcja i tak dalej. Pozdrawiam, na razie, pa!